Witajcie, kochani. Chciałam się z Wami podzielić moją dzisiejszą refleksją. Przypomniała mi się historia, kiedy byłam w liceum. Przygotowuję od kilku dni kursy online, szkolenie dla homeopatów. I ostatni przypadek z serii dotyczy dziecka z mukowiscydozą. To jest choroba genetyczna. I przypomniało mi się, kiedy byłam w szkole średniej i moja mama, która no, pracowała też w służbie zdrowia, miała, opowiadała mi o swojej pracownicy, która miała dziecko z mukowiscydozą, kilkuletnie. I to dziecko było na granicy życia i śmierci przez lata całe i ciągłe antybiotyki, ciągłe szpitale, blade, chude, nic nie jadło, problemy jelitowe, płucne. To dziecko wyglądało jak cień. I kto mu pomógł? Że to dziecko wróciło do życia, nabrało kolorów, zaczęło rosnąć, przestało chorować, zaczęło być radosne, silne, zdrowe. Przynajmniej jeżeli chodzi o jego funkcjonowanie, życie, bo ta choroba genetyczna oczywiście była dalej, ale to dziecko przestało chorować, nie potrzebowało już antybiotyków, zaczęło rosnąć, nie miało dolegliwości prawie żadnych. Otóż dowiedziałam się wtedy, że jeździli z nim do Leszna, gdzie był chirurg, który leczył ziołami. Już pewnie ten chirurg nie żyje, podejrzewam, bo ja już mam ponad pięćdziesiąt lat, a byłam wtedy w liceum. Bardzo się wzruszam, kiedy o tym teraz mówię. Przypomniałam sobie to, bo ja wtedy myślałam o tym właśnie, żeby iść na studia medyczne. I wiedziałam, że będę leczyć naturalnie. I to dla mnie było bardzo ważne, co wtedy usłyszałam. Pomyślałam sobie, chcę być jak ten chirurg. Chcę być lekarzem, który leczy naturalnie i pomaga ludziom. Powiedziałam, że medycyna naturalna stoi wyżej, jest skuteczniejsza niż medycyna akademicka, chemiczna. Wiedziałam to od dziecka, ponieważ tego doświadczyłam i moja rodzina.
I co się stało? Ja dzisiaj przygotowuję szkolenie online, pokazuję moje przypadki i przypadek mukowiscydozy, gdzie po, po wprowadzeniu leku homeopatycznego od pierwszego dnia jest poprawa we wszystkich dolegliwościach psychicznych, fizycznych. Nie ma zapalenia zatok, które było bardzo częste od lat, od zawsze. Biegunek tłuszczowych, bólu brzucha. Dziecko zaczęło rosnąć, przybrało na wadze. Poprawa od pierwszego dnia trwa od pół roku, odkąd wprowadzono lek homeopatyczny, dobrze dobrany do psychiki i do objawów fizycznych holistycznie. I myślę sobie, życie jest wspaniałe. I zachęcam Was, kochani, abyście podążali drogą swojego wewnętrznego głosu, drogą swojego serca. Nawet jeżeli to ma długo trwać, zanim zobaczycie te owoce, to i tak one nastąpią. Pozdrawiam Was serdecznie.